Czy warto rejestrować spółkę w swoim prywatnym mieszkaniu czy domu? Dzisiaj chciałabym się skupić na temat kilku praktycznych wskazówek, dlaczego warto albo jakie są przeszkody. Prawda jest taka, że spółka musi mieć oficjalną siedzibę. Oznacza to, że rejestrując spółkę musisz podać adres siedziby tej firmy. No i tutaj oczywiście pomysły są różne. Jeżeli firma ma rzeczywiste biuro, prowadzi stacjonarny biznes, możecie podać ten adres. Możemy też skorzystać z prywatnego adresu, jeśli pracujemy zdalnie. Możemy też skorzystać z takiej usługi typu wirtualne biuro. No ja się dzisiaj chciałabym skupić na tej kwestii prywatnego adresu. Po pierwsze, warto wiedzieć o tym, że adres siedziby spółki widać w KRS-ie. Oznacza to, że wasz prywatny adres będzie tym adresem publicznym. Ja sobie wyobrażam taką sytuację, że do takiej firmy jak Zus To Nie Mus ktoś pewnie raz na jakiś czas chciałby przyjść i teraz jeżeli to byłby mój prywatny adres, to spodziewam się, że ktoś mógłby tutaj po prostu wejść i zapukać. Dlatego wolałabym, żeby mojego prywatnego adresu nie było widać w KRS, ale to oczywiście jest wasz wybór. Druga kwestia to jest kwestia podatku od nieruchomości. Jeżeli mieszkamy w lokalu, który jest mieszkalny, to podatek od nieruchomości zwykle jest dość niski. Natomiast jeżeli ten lokal mieszkalny będzie pod firmę, czy stanie się lokalem usługowym, to powinniśmy w urzędzie, który nalicza Wam podatek od nieruchomości, zgłosić taką zmianę. No i ten podatek od nieruchomości będzie wyższy. Często pytacie mnie, o ile wyższy. No słuchajcie, stawki za metry, stawki za grunty naliczają lokalne urzędy. One są różne w różnych miejscowościach. Warto sprawdzić w swojej miejscowości, o ile ten podatek się u Ciebie zmieni, czy to przypadkiem nie jest jakaś zabójcza kwota. Druga, albo właściwie trzecia rzecz, to jest zagrożenie ze strony dostawców mediów. Mam na myśli dostawcę szczególnie prądu. Inni dostawcy mediów idą w podobnym kierunku. Niektórzy dostawcy w ostatnich latach, z uwagi na to, że stawki dla firm są inne i stawki dla osób prywatnych są inne, to próbują zarobić więcej, szukają po wpisach w CEIDG, po wpisach w KRS-ie firm, które są porejestrowane pod prywatnymi adresami i próbują od części zużytego prądu, czy też wody, czy innych mediów naliczyć wyższą opłatę. Oczywiście to nie jest tak, że to jest oczywiste, że to się wydarzy, ale jest tutaj pewne zagrożenie, które warto rozważyć. Jeżeli pomimo tego zdecydujesz się na to, żeby użyć swojego prywatnego adresu do celów spółkowych, to pamiętaj, że spółka musi mieć prawo do używania danego lokalu, więc tutaj powinna to być umowa użyczenia bądź umowa najmu. Raczej rekomenduję umowę najmu, bo ona jest odpłatna i nie będzie żadnego dylematu, że spółka ma jakiś przychód z tytułu tego, że korzysta z czegoś bezpłatnie. Jeżeli mamy umowę najmu, to umowę najmu podpisujemy pomiędzy właścicielem nieruchomości a spółką. Jeżeli akurat właścicielem nieruchomości jest członek zarządu, to tam też warto pamiętać o tym, że taką umowę muszą podpisać właściwe osoby. Właściciel nieruchomości otrzymuje umówioną kwotę od spółki na przykład miesięcznie i następnie płaci od tego podatek ryczałtowy, który wynosi 8,5 lub 12,5% w zależności od rocznych przychodów. Z podatku ryczałtowego rozliczamy się do końca kwietnia na PIT 28, więc Tak samo jak z wszystkich innych przychodów należy się z niego rozliczyć jako właściciel nieruchomości. Jeżeli potrzebujesz więcej informacji na temat tego, jak zarejestrować spółkę, jak ją prowadzić, jak optymalizować podatki, jak obejść podwójne opodatkowanie, potrzebujesz case study, gotowych dokumentów, wzorów, pomysłów na legalne działania spółki, to serdecznie polecam Ci nasz kurs o spółce z o.o., gdzie znajdziesz komplet informacji, druków, checklist, infografik, instrukcji, które pozwolą Ci zrozumieć, jak działa spółka z o.o. i robić to bez błędów. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia kolejnym razem.